Słowotok na Planecie F M.
Miłośnicy dziesiątej muzy ze Starego Kontynentu w listopadzie w Łodzi się nie nudzili. Najlepsze filmy ostatnich miesięcy z całej Europy pokazał festiwal Cinergia. Łącznie około osiemdziesiąt tytułów. Na imprezie po raz siedemnasty wyświetlane były dzieła debiutantów i mistrzów kina, między innymi z Danii, Francji, Austrii i oczywiście Polski. Do Łodzi przyjechali też ich autorzy i grający w nich aktorzy. Z niektórymi z nich rozmawiał reporter Planety Łódź Bartek Godziński.
Impreza zaczęła się premierą najnowszego filmu Władysława Pasikowskiego Pokłosie. Reżyser Psów powrócił po wielu latach w wielkim stylu. Film jest frapującym, mrocznym kryminałem. Inspiracją do jego powstania był mord Żydów w Jedwabnem w czasie drugiej wojny światowej, ale akcja dzieje się współcześnie. Dwaj bracia odgrzebują historię sprzed lat, przez co wchodzą w ostry konflikt z mieszkańcami wsi. Na premierze filmu była niemal cała ekipa filmowa, łącznie z reżyserem, autorem zdjęć Pawłem Edelmanem i łódzkim aktorem grającym jedną z głównych ról, Ireneuszem Czopem.
Boże jedyny, co to jest?
Chcesz wiedzieć?
To chyba będzie spore zaskoczenie dla widzów. Co tydzień oglądają pana w serialu Komisarz Alex, e, takiego nieudolnego, można powiedzieć, policjanta. Nieudolnego? Czy nie?
No okej.
No.
No, policjanta może udolnego, bardziej pantoflarza.
<laughs> Dobrze. Okej, pantoflarza policjanta. Teraz w tym filmie zupełnie inna rola, rola taka na poważnie.
Nie wiem, czy mogą się czuć zaskoczeni, czy nie. Myślę, że, że niektórych bardziej lub mniej przyzwyczaiłem do tego, że lubię się zmieniać. To jest po pierwsze. Po drugie, mój życiorys taki zawodowy opiera się jednak na bardzo poważnych rolach. A to, jak mnie ostatnio, że tak powiem, też znajdują ludzie, że mogę się zmieścić w komediowym repertuarze, no to jest to bardzo fajne wyzwanie. Każda rola, która gdzieś przychodzi do człowieka, daje inne wyzwanie. Ja za każdym razem powtarzam, że najważniejsze są ludzie, tak? I, i oni budują i strukturę, atmosferę roboty, ale też i kontaktów międzyludzkich. Myślę o Pokłosiu w takim znaczeniu, że że tutaj akurat zespół, który się zebrał pod wodzą Władysława Pasikowskiego, no był po prostu znakomity i cieszę się bardzo, dziękuję, że mogłem się tam znaleźć.
No właśnie, zaczął pan mówić o zespole, który kręcił ten film, Władysław Pasikowski. Jaki to reżyser? Bo niestety mi nie dane będzie roz- rozmawiać z nim, bo podobno nie lubi rozmawiać z dziennikarzami.
Jest fantastyczny, jest fantastyczny. Rzeczywiście, to jest człowiek, który szanuje swoje słowo i kiedy, kiedy mówi nawet uwagi, to mówi to dość zwięźle i czasami nawet zbyt sucho, ale ja cały czas podkreślam, że ten rodzaj mówienia uwag jest taki, że wymaga od, od aktora takiej własnej pracy i to jest naprawdę fenomenalne.
Mhm. Atmosfera na planie jaka była?
Zawodowa i luźna mimo wszystko, ponieważ przez ten cały czas, kiedy kręciliśmy film, e, naprawdę było sporo scen trudnych do zrobienia też i tak fizycznie, też produkcyjnie, było sporo przerzutów, e, czyli w różnych lokacjach robiliśmy zdjęcia. Wszyscy byli po prostu na właściwym miejscu i to, to Zrobiło na mnie olbrzymie wrażenie.
Tematyka filmu Jedwabne. Myśli pan, że wywoła ponownie jakąś debatę na ten temat ogólnopolską?
Wie pan, Ja za każdym razem mówię, że, że to nie jest do końca film o Jedwabnem.
Dawno ten temat nie był poruszany.
To jest film o, o tym problemie, o tej kwestii, która no, musi być poruszana również w kinie i była poruszana w literaturze, była poruszana na łamach prasy, była poruszana w teatrze, a więc teraz przyszedł na film. I to jest tak, że, że ten film chciałbym, życzyłbym sobie tego, żeby trafił do naj, jak najszerszej widowni, bo padają tam takie pytania i porusza się takie kwestie, które dotyczą naszej kondycji ludzkiej, a nie, nie tylko kwestii rozliczenia się z historią.
Mhm, oglądał już pan ten film, czy to będzie teraz premiera?
Nie oglądałem parę razy.
No i jak się podobał?
Bardzo.
Pracuje pan teraz nad jakimś filmem?
Pracuję, pracuję nad różnymi rzeczami, które w tej chwili gdzieś tam są, w, no będą w produkcjach. Oczywiście nie chcę zapeszać, a po drugie dzisiejsza sytuacja jest taka, że, że jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Nawet na najlepsze projekty trzeba je znaleźć i życzę sobie oraz wszystkim tego, żeby, żeby te pieniądze się znajdowały.
Też tego życzę. Dziękuję serdecznie.
Dzięki.
Świat to jedno wielkie kur... Nie dołożymy do tego ręki. Ten się śmierci nie boi, co śmierć widział jak normalną rzecz.
Do Łodzi na festiwal Cinergia przyjechali też znani twórcy spoza Polski. Opowiadali o swojej pracy i zdradzali jej tajniki. Warsztaty masterclass ze studentami w łódzkiej filmówce prowadził wybitny rosyjski reżyser Andrzej Konczałowski. Do Łodzi miał przyjechać też prowokator Ulrich Seidl, autor trylogii Raj. Z powodów zdrowotnych w mieście się jednak nie pojawił. Zamiast niego na festiwal przyjechała austriacka aktorka Margarete Tiesel. Pokazała studentom dokument i opowiadała o powstawaniu trylogii Raj. Artystka gra główną rolę w jej pierwszej części o podtytule Miłość. Za tę niezwykle odważną kreację Margarete dostała nominację w kategorii Najlepsza europejska aktorka tego roku. Raj Miłość to kontrowersyjny, ale nieoderwany od rzeczywistości film. Opowiada historię pięćdziesięcioletniej Austriaczki Teresy, znudzonej mężem i życiem. Podobnie jak i inne Europejki w średnim wieku, postanawia wyjechać do Kenii, by tam spełniać swoje seksualne fantazje. Pomagają im w tym czarnoskórzy beach boye gotowi zaspokoić każdą zachciankę bogatych turystek.
I'm Margarete Tiesel, I come from Austria, and I'm, I'm the main part in the movie Paradise Love from Ulrich Seidl.
Jedną z wielu zalet bycia członkiem ekipy filmowej są wyjazdy zagraniczne. Dla przykładu my, ekipa kręcąca Jamesa Bonda praktycznie zwiedza cały świat i w pani przypadku była to Afryka. Jak się tam pani podobało?
Das war das erste Mal, <laughs> dass ich im Ausland einen Film gedreht habe.
Pierwszy raz kręciłam film za granicą. Fajne było też to, że była to Afryka, ponieważ nigdy wcześniej tam nie byłam.
Und dass das natürlich gerade Afrika war, das war schon toll. Und ich war noch nie vorher in Afrika.
Poznała tam pani też na pewno mnóstwo ludzi, Afrykańczyków. Jacy oni są?
So wie Mir da gefallen hat und so.
Różnią się od nas.
Sie unterscheiden sich schon. Es ist ein, ein andere, eine andere Art zu leben, eine andere Art, mit dem Unglück eigentlich umzugehen.
Głównie sposobem, w jaki pojmują szczęście i to, w jaki sposób przyjmują nieszczęście. Oni mają inne poglądy na życie.
Czy ten świat, który pani zna, właśnie który widziała, Afryka, Austria, bardzo różni się od tego, który jest pokazany w filmie?
Also das, was man da sieht in dem Film, das ist ja wirklich, die, so ist es, genau so ist es, weil Ulrich macht, kommt ja vom Dokumentarfilm und es ist genau so ist es.
Sytuacja pokazana w filmie właściwie nie różni się od tej prawdziwej Afryki, szczególnie jeśli chodzi o te nadmorskie miejscowości. Ci chłopcy, którzy stoją pod hotelami, nagabują i proponują różne oferty.
Es gibt natürlich auch im Landesinneren mehr, da funktioniert noch, ähm, wie soll ich sagen, da sind die Dörfer noch intakt und es gibt nicht so viel Drogen und AIDS und eben diese Beach Boys, aber am Strand, wo die Touristen sind, da ist es eins zu eins wie in einem Film.
To wszystko tak jak pokazano w filmie, tak rzeczywiście jest w Afryce. Te nadmorskie przyhotelowe sytuacje pokazane w filmie są prawdziwe, bo to jest film dokumentalny, a przynajmniej stara się być dokumentalny.
Jednym z głównych tematów filmu jest właśnie seksturystyka. Czy rzeczywiście Austriaczki korzystają, jakby no, wyjeżdżają na takie wyjazdy zagraniczne seksturystyczne?
Rozmawiałam z wieloma kobietami.
Also ich habe selber mit vielen gesprochen, aber ich habe eigentlich nur mit Deutschen <laughs> gesprochen, aber es machen die Österreicherinnen sicher auch.
Rzeczywiście tak jest zarówno w Niemczech, jak i w Austrii i myślę, że też w Szwajcarii.
Dlaczego pani się zdecydowała na tą rolę i właśnie jak się pani do niej przygotowywała? Czy tylko na podstawie tych rozmów?
Es ist so, also entschlossen, die Rolle zu nehmen, da hatte ich eigentlich keine Wahl.
Nie można tutaj mówić o tym, że ja się zdecydowałam, ponieważ akurat w przypadku filmów pana Seidla nie ma wyboru.
Ich meine, <laughs> da muss man glücklich sein, wenn man beim Ulrich Seidl eigentlich eine Rolle bekommt.
Trzeba być szczęśliwym, że się od niego w ogóle dostaje jakieś role.
Der zweite Teil der Frage, die Vorbereitung.
Jeśli chodzi o tą drugą część pytania, to trudno tu mówić o przygotowaniu.
Es ist ja so, dass der Ulrich Seidl kommt ja eben vom Dokumentarfilm und eben ist auch immer wichtig, dass die Dinge, dass die Menschen, also die Schauspieler oder die Laien dann, dass die aufeinander prallen und dass dann was passiert.
Moje przygotowanie polegało w zasadzie na tym, że nie byłam przygotowana do tej roli. Czyli było to tak dokładnie jak w filmie, który ma być filmem dokumentalnym.
Ja? Und ähm, ich konnte mich eigentlich nicht so richtig vorbereiten oder habe mich ja natürlich schon ein paar Gespräche und so mit dem Ulrich, aber die Situation ist ja die, dass ich eigentlich ganz unvoreingenommen, da meine Freundin überredet mich, dass ich da runterfahren soll.
W filmie Przyjaciółka namawia mnie, żebym pojechała do Afryki, bo tam znajdę odpowiedź na różne moje pytania. I ja rzeczywiście, jadąc tam do Afryki, byłam tam po raz pierwszy. I wszystko, co mi się tam przytrafiło, przytrafiło mi się po raz pierwszy.
Da gibt's die tollen Männer im Film, die Freundin.
I w tym sensie moja rola i ja w pewien sposób się zbiegłyśmy.
Und ich habe ja auch keine Ahnung, wie es da unten ist. Weißt du, also das ist ja eins zu eins meine Rolle und weißt du, verstehst du, was du meinst?
Nigdy wcześniej nie byłam w Afryce, nie przeżyłam tego i to, co odgrywam, było też autentyczne.
Die Art Vorbereitung, genau, super, super ausgedrückt, ja.
I podobało to się pani?
Es ist natürlich immer ein, wie soll ich sagen, das kann auch schiefgehen, ja.
To pewne ryzyko, kiedy bierze się aktorkę, która ma zagrać taką rolę, że na przykład nie znajdzie się w tej roli, nie będzie potrafiła tego zrobić.
Es kann auch sein, dass eine Schauspielerin da überhaupt nicht zurechtkommt, aber das Risiko ist er eingegangen und ich hab, bin eigentlich sehr gut zurechtgekommen.
Mnie się udało, podjęłam wyzwanie i zagrałam wszystko do końca.
Teraz przejdźmy do, do kwestii scen rozbieranych. Czy trudno było to pani zrobić, no po prostu? <laughs> Bo, bo ile młode aktorki, to dla nich to, to jest nic takiego um, trudnego, specjalnie się wręcz rozbierają, żeby przyciągnąć widza, przyciągnąć uwagę. To, to pani to nie jest chyba potrzebne, prawda?
Jest to zawsze trudne.
Nein, es ist immer schwer, es ist immer schwer, das ist immer eine, eine Grenzüberschreitung, ja, aber man gewöhnt sich dran und es ist auch dann spannend.
Rozbieranie się jest przekroczeniem pewnej granicy. Jest to również sytuacja trzymająca w napięciu, ponieważ zawsze jak się przekracza granicę, to jest zawsze ciekawe i interesujące.
Und, die, und ähm, er hat immer sehr tolle Menschen um sich, ja, also da kann man sich sehr aufgehoben fühlen.
Reżyser pracuje z bardzo małą grupą osób.
Ich weiß nicht, ob du, ob er das mitbekommen hat, es sind ja alle Szenen, es gibt ja keinen Text.
Są wspaniałymi ludźmi, dlatego też można czuć się bezpiecznie w ich towarzystwie. W przypadku pana Seidla jest tak, że oczywiście jest scenariusz, ale go nie przeczytałam, bo nie wolno mi było tego zrobić.
Ich habe keinen vorgeschriebenen Text gehabt, sondern ich habe alles improvisiert und folglich kann ich auch alles, was passiert, ist auf meinem Mist gewachsen.
Czyli wszystkie sceny, które były kręcone, nie ma tam tekstu, to jest kręcenie scen.
Also es ist alles ohne, dieses Drehbuch habe ich nie gelesen, sondern die Geschichte hat sich irgendwie weiterentwickelt, so was wir an dem Tag drehen, am nächsten Tag so.
Tam nie ma słów, które kazano powiedzieć i które ja wypowiadam zgodnie ze scenariuszem.
Es gab zwar schon ein Drehbuch, aber das habe ich nie gelesen.
Każdy kolejny dzień zdjęciowy był każdą kolejną sceną w filmie.
Das durfte ich nie lesen. Und die Geschichte hat sich einfach, ist beim Ulrich, die kann sich in eine andere Richtung auch entwickeln, je nachdem, was gedreht wurde, was sich da an einem Dreh entwickelt hat, dann geht die Geschichte in eine andere Richtung.
Nie jest trzymany zgodnie ze scenariuszem, który złożono na początku, a ja tego scenariusza nie znam, czyli ten film jest jak gdyby tworzony w trakcie kręcenia.
Wo habe ich auch ein bisschen in der Hand, selber in der Hand, also wie weit man geht.
W ten sposób mam też pewną kontrolę nad tym, na ile dalece mogę, czy chcę się posunąć.
Und man hat zu mir gesagt, Frau Tiesel, es wird nichts passieren, was Sie nicht wollen.
Na początku powiedział mi też: pani Tiesel, nie zdarzy się nic, czego pani nie będzie chciała.
Und dadurch habe ich, habe ich mich auch immer sicher gefühlt, bis zu einem gewissen Grad halt.
Dzięki temu mogłam się czuć bezpiecznie. W pewnym stopniu, ale jednak.
Ja.
Czy grając Teresę zrozumiała Pani postać Teresy, dlaczego to robi, dlaczego się decyduje na ten wyjazd?
Das habe ich ja gerade gesagt, dass es, dass das, also er sehr persönlich auch arbeitet, ja.
Jest to bardzo osobista praca i można powiedzieć, że tak się stało, dlatego, bo tak jak wcześniej mówiłam, nie działałam zgodnie ze scenariuszem, więc mogłabym sobie wyobrazić, że gdybym nie była szczęśliwą, zamężną osobą, to być może zdecydowałabym się na taki krok i tak właśnie bym postępowała, jak postępowała Teresa.
Das ist ja auch, also bin ja auch ich zum Teil. Also wenn ich jetzt nicht glücklich verheiratet wäre oder so, oder könnte ich mir schon vorstellen, dass ich das vielleicht mache, ja. Also das ist ja sehr eine persönliche Arbeit.
Nie mogę powiedzieć, że całkowicie ją grałam, po części to właśnie byłam ja.
Ich mache es ganz persönlich, so wie ich mir diese Figur vorstelle. Also es bin nicht genau ich, aber ich mit meinen Mitteln oder mit meinen Persönlichkeit.
Nie chcę być zrozumiana źle. Nie chodzi o to, że ja grając tę rolę byłam tą osobą, tylko grając ją korzystałam ze wszystkich znanych mi środków, czyli współczucia, mojego sposobu odczuwania, bycia, moich doświadczeń.
Ich bin auch zum Beispiel jemand, ich könnte das nie nur allein zum Sex haben runter. Das könnte ich persönlich, kann ich es nicht. Deswegen habe ich das auch hineingebracht mit der Liebe, ja, weil ich stelle mir immer vor, ich kann es nur, wenn ich wirklich verliebt bin.
Ja osobiście nie mogłabym uprawiać seks turystyki. Gdyby ktoś mi zaproponował, bym zagrała samą siebie.
Und das muss er halt dann annehmen. Also wenn er einen Film machen will über äh, reinen Sextourismus, war ich die Falsche vielleicht.
To byłabym złą aktorką w niewłaściwym miejscu, ponieważ ja nie byłabym w stanie pojechać za granicę, by uprawiać seks.
Ich die Person, und die hat natürlich im Film ist das schon ein bisschen, die ist dann schon sehr gemein manchmal, also wird sie dann auch, ja, das wäre ich vielleicht jetzt persönlich nicht.
Bo mogę to tylko robić wtedy, gdy jestem zakochana, kiedy jest w tym miłość.
Natürlich gibt's immer ein bisschen eine Überhöhung oder, ja, also wenn wir den Schwarzen da so fertig machen oder so, diese Szene da in der Bar, das würde ich persönlich nie machen, ja.
Natomiast kiedy gram jakąś scenę i muszę się wczuć w tę rolę, to wtedy korzystam z moich doświadczeń.
Aber sicher gibt's sowas in jedem von uns, wo man, wenn man selber verletzt ist, dann den anderen auch, weißt?
Na przykład jak ktoś mnie zrani, to ja też potrafię kogoś zranić i z tego czerpałam, tworząc tę postać.
Diese Macht. Verstehst du, was ich meine?
Z tego, co tutaj słyszę, to przy kręceniu tego filmu nie było niczego łatwego, same trudne rzeczy, co jednak było najtrudniejsze dla Pani.
Es war alles nicht sehr leicht, ehrlich gesagt.
W zasadzie wszystko w tym filmie było trudne.
Es war einerseits musste es sehr leicht sein, die Gespräche mit den Frauen und so, aber das ist natürlich alles auch improvisiert.
Przykładowo, kiedy leżymy na plaży i prowadzimy sobie swobodne rozmowy między koleżankami, to też trudno się wysilić na taką swobodę, żeby to brzmiało swobodnie, a dodatkowo ta rozmowa jest w pewien sposób improwizowana.
Da muss man sich auch sehr konzentrieren, ja. Und man muss auch immer, wenn man immer frei redet, man darf natürlich, man darf nie vergessen, was man vorher gesagt hat.
Dlatego muszę się koncentrować na tym, co mówiłam wcześniej, żeby to, co powiem później, miało z tym jakiś związek.
Ja, also weißt du, dass es nicht stimmt dann. Also, dass man irgendwas einbringt, was man, das geht ja nicht.
Żeby nie wyszło, że kłamię albo wymyślam coś, żeby to wszystko wyszło prawdziwie.
Das habe ich, ich sage, ich mag rot in der Szene.
Więc stale musiałam być skoncentrowana na tym, co mówię i pamiętać, co mówię, a jednocześnie musiało to wyglądać swobodnie, jak luźna rozmowa.
Also muss ich mir merken, was ich je einmal gesagt habe. Und eigentlich ist alles schwierig, aber er sagt, das war schwierig. Und er hat gesagt, was am schwierigsten war. Was am schwierigsten war, na, es war schon die Szene mit den Männern da.
Zastanawiam się, co było najtrudniejsze i myślę, że ta scena z mężczyznami na końcu i wcale nie to, że biję mężczyznę, bo to akurat było najłatwiejsze.
Das war schon das Schwierigste, ja. Zum Schluss, der Mann zum Schluss da, der, das war, das ist ganz leicht. <laughs> Ich finde ja, das, also schon zum Schluss da, wie ich dann ganz enttäuscht den, den letzten Kellner da anschleppe.
Jednak tak naprawdę najtrudniejsza była ta scena w hotelu, kiedy przyprowadziłam sobie do pokoju hotelowego kelnera.
Podobało się Pani granie w nim i czy oglądała Pani ten film później i czy się też Pani podobał?
Es wurden Es wurde ganz, ganz viel, viel mehr gedreht als jetzt in dem Film.
Ten film jest częścią trylogii i bardzo dużo było nakręconych różnego rodzaju scen.
Es wurde, also das ist ja diese Trilogie und alle drei Filme zusammen, das hätte sollen ein Film werden, das sind dreiundachtzig Stunden Rohschnitt.
I w zasadzie mamy osiemdziesiąt trzy godziny takich czystych cięć, czystych ujęć.
Und da waren natürlich sehr viele schöne Szenen dabei, die nicht im Film sind, ja.
Było nakręcone bardzo dużo zdjęć i ujęć, i godziny pracy, i ogromny materiał. I ja na przykład miałam kilka ulubionych scen, które się później nie znalazły w filmie.
Also die mir persönlich so meine lustigen Lied, also so auch viele, viele Improvisationen mit den Frauen.
I jak gdyby żałuję, bo one mi się bardzo podobały.
Und äh, denke ich mir manchmal, das ist schade, aber das ist ja nicht mein, weißt du, dass das, das die nicht drinnen sind, aber das ist das Recht vom Regisseur, zu sagen, nein, die Szene ist da besser und so.
Niemniej jest to prawo reżysera, żeby wybrał z tego to, co wybrał chce i jaki ma zamysł na dany film. To dla mnie też było interesujące, co potem z tych scen wyszło, ponieważ było ich tyle, że właściwie można byłoby też inną historię z nich ułożyć.
Und ich finde es ganz toll, was er für eine Geschichte daraus gemacht hat. Ja? Also dadurch, dass man so viel gedreht hat, habe ich mir nie vorstellen können, dass das wirklich eine Geschichte wird.
Było kilka takich scen, szczególnie w tych rozmowach z kobietami, które były śmieszne, fajne i żałuję, że ich nie ma w filmie.
Weißt du, was ich meine? Es waren so viele lustige, also so, es tut einem natürlich dann leid, wenn das nicht drinnen ist, aber der Film hat mir sehr gut gefallen.
Ale oczywiście cały ten film, tak jak powstał w tym zamyśle, w jakim się znalazł, podoba mi się.
So viel aus über die, über unsere Gesellschaft, also mehr, mehr noch als wir jetzt eine Geschichte von einer Frau, sagt er so viel aus, finde ich, über, über diese Gesellschaft, über diese, dieses Arm und Reich, auch die Situation von Frauen in Europa, die es notwendig haben, darunter.
Nie chodzi tylko o historię tej kobiety, która tam pojechała i coś przeżyła. Chodzi też ogólnie o obraz naszego społeczeństwa, o różnice między bogatymi i biednymi, o sytuację kobiet w Europie, które mają takie niezaspokojone potrzeby, których muszą szukać gdzieś za granicą, bo u siebie nie mogą znaleźć.
No ale chyba aż tak źle nie jest na świecie. Kobiety nie mają aż tak bardzo źle.
Findest du?
Tak pan myśli? Dlaczego więc to robią?
Warum tun sie es dann?
Film nie daje odpowiedzi.
U Zajdla nie ma czegoś takiego jak odpowiedzi.
Antworten gibt's keine beim Seidl, weil der guckt nur hin.
On tylko patrzy.
Festiwal Cinergia zamknęła gala wręczenia statuetek Kryształowej Łódki dla najlepszych debiutów europejskich. Zwycięzcy nagrody odbierali z rąk Agnieszki Holland. Główną statuetkę za najlepszy debiut dostał grecki film Boy Eating the Bird's Food. Jury tłumaczyło swoją decyzję słowami za wyrazistą artystycznie ekspresję lęków młodego pokolenia. Wyróżnienie z kolei dostał holenderski Hemel, a nagrodę publiczności słoweński Odlot. Rozdano też nagrody imienia Andrzeja Munka polskim produkcjom. Za reżyserię twórcom filmu Ścinka. Nagrodę za najlepszy debiut operatorski dostał Jakub Kijowski, autor zdjęć do filmu Sekret. Kino Charlie wręczyło też swoje nagrody, Złote Glany, Andrzejowi Konczałowskiemu i Ulrichowi Zajdlowi. Statuetki znalazły się też w rękach reżysera Piotra Trzaskalskiego i jazzmana, a od niedawna też aktora Michała Urbaniaka. Panowie stoją za filmem Mój rower. Obraz jest reklamowany hasłem Cała prawda o facetach. To trzypokoleniowa historia syna, ojca i dziadka, którzy wyruszają na poszukiwania zaginionej babci. Wspólna podróż jest też okazją do rodzinnego pojednania. Mój rower jest trzecim pełnometrażowym filmem w reżyserskim dorobku absolwenta łódzkiej filmówki Piotra Trzaskalskiego.
Pewnego dnia, jak miałem cztery lata, twój dziadziuś wziął mnie na podwórko, przy wszystkich chłopakach wsadził na rower, popchnął i powiedział jedź. Jak się wywaliłem, to dziadek podszedł do mnie, złapał mnie za chołety i powiedział tak. Jeszcze raz się wywalisz, gnoju. A zabieram ci rower i wypieprzam na złom, rozumiesz?
Tytuł filmu Mój rower sugeruje, że to jest film drogi. Jednak po obejrzeniu no, ma się trochę inne zdanie, tego roweru tam nie ma za dużo, chociaż odgrywa dosyć taką szczególną rolę. A pan jeździ na rowerze? Ma pan rower?
Tak, ja jeżdżę na rowerze, bo tak zrzucam kilogramy, które nabieram w, ze względu na stresujący tryb życia.
Często pan jeździ? Bardziej preferuje pan rower czy samochód?
Nie, no oczywiście samochód, no rower to jest rekreacja i staram się jak najczęściej, ale i tak za mało.
Mój rower Tak jak wcześniej mówiłem, nie jest filmem drogi, pasuje do niego określenie bardziej komediodramat, ale też film muzyczny. Tam bardzo często pojawia się muzyka, bardzo często ją słyszymy, nie jest tylko takim zwykłym tłem, ale po prostu jest słyszalna, zauważalna.
Bardzo ważną rolę w tym filmie pełni muzyka, słuszna uwaga. Zawsze ta muzyka w moich filmach ogromną rolę grała, ale w tym wypadku gra wyjątkowo, mianowicie jest przede wszystkim obarczona takim komunikatem tworzącym finał filmu. Tak naprawdę to muzyka i przez muzykę główny bohater, jeden z trzech głównych bohaterów mówi dziękuję, przepraszam, wybaczam. Te trzy podstawowe słowa mówi za pośrednictwem muzyki, którą w ostatniej scenie słyszymy. Także tym razem muzyka pełni rolę nie tylko budowania emocji, ale tak samo budowaniu znaczeń.
Czy pan też chce coś przez to przekazać, przez całą tą muzykę w filmie?
Żeby posłuchali tego, co robi Artur Żmijewski w ostatniej scenie, bo to ma sens. Trzeba zdążyć, zanim odejdą nasi bliscy, powiedzieć im kilka ważnych słów.
To, że ta muzyka odgrywa tutaj taką rolę, to ze względu właśnie na to, że Artur Żmijewski gra muzykę w tym filmie, czy może przez to, że gra w tym filmie Michał Urbaniak, czy jeszcze przez coś innego?
Za sprawą scenariusza, przede wszystkim pomysłu. Ta muzyka miała odgrywać taką rolę, a to, że tak dużo jest elementów muzycznych poza samą muzyką, to wynikało też z pewnych biograficznych moich przeżyć, ponieważ mój tata był muzykiem, ja sam grałem na gitarze i, i, i bardzo lubię muzykę i muzyka ogromną rolę w moim życiu odgrywa i odgrywać będzie. Stąd na wielu płaszczyznach się pojawiają muzyka i muzycy.
Jakie jeszcze wątki ze swojego życiorysu przeszczepił pan na grunt tego filmu?
Tak naprawdę wbrew pozorom niewiele. No, podstawowy wątek to wątek mojego ojca, czyli postaci, która została zbudowana na podobieństwo mojego ojca, którą kreuje um, um, Michał Urbaniak. A drugie podobieństwo to takie, że sam jestem ojcem. Byłem synem, bo mój ojciec zmarł w czerwcu tego roku, nie dożył filmu, natomiast y, reszta to fikcja oczywiście.
Stosunki z pana synem lepiej wyglądają niż te w filmie.
Tak, oczywiście. No, myśmy to po prostu z Wojtkiem Lepianką podkręcili dramaturgicznie pewne elementy, żeby były ciekawe do oglądania przez widza.
Jak według pana spisali się aktorzy? No wiadomo, Artur Żmijewski, no to nie trzeba tutaj nic, nic mówić, bo to jest doświadczony aktor. Chociaż y, widzowie, którzy go znają z tych seriali w telewizji, no trochę może się zawiodą jego y, jakby charakterem w tym filmie. A co z tymi debiutantami, czyli na ekranie, czyli Michałem Urbaniakiem i Krzyśkiem Chodorowskim?
No ja jestem bardzo zadowolony z całej trójki. Uważam, że cała trójka zagrała jakiś rodzaj prawdy na ekranie i są prawdziwi w stosunku do siebie samych. Mają też sceny takie, bym powiedział, odpowiedniki monologów filmowych nad wodą, na takiej kładce sceny świtowej. Tam też bez słów sobie radzą świetnie, więc myślę, że po prostu utalentowani aktorzy, no nieważne skąd pochodzą, czy są zawodowcami, czy nie.
Część zdjęć powstawała w Łodzi. Łódź, jakim planem filmowym jest Łódź?
Fantastycznym. Ja uwielbiam to miasto i zawsze staram się tu jakąś część swoich filmów realizować. No, w przypadku Ediego i Roweru, mojego roweru, no to bardzo wiele. W przypadku Mistrza akurat nic, no bo to taki film, ale generalnie bardzo lubię Łódź, bardzo lubię taki rodzaj charakteru zabudowy, pewną skromność, smutek, ale też utajone piękno tego miasta.
Tak mniej więcej na początku filmu padają słowa z ust Pawła granego przez Artura Żmijewskiego, że tą Łódź powinno się wyburzyć i zbudować od nowa. Też tak pan sądzi?
Nie, Łódź wystarczy po prostu trochę zrewitalizować i włożyć w nią więcej pieniędzy. Łódź przede wszystkim cierpi na brak pomysłu, jak ją, jak ją sfinansować, jak sfinansować różne, różne inwestycje. No, słyszymy tu o przebudowie, o przebudowie centrum, o różnych planach. No, przynajmniej kilka wielkich budów nam się szykuje. No, oby przetargi do tych budów wyglądały lepiej niż przetargi na słynny parking na górze Manufaktury, który co roku podlega bezustannemu remontowi.
Część krytyków, część recenzentów zarzuca filmowi, że jest zbyt taki sielankowy, zbyt bajkowy, zbyt prosty. Jednak ja uważam, że to nie jest zarzut. Szczególnie jak będąc na widowni co chwilę publiczność rozbrzmiewała śmiechem. Film też dostał nagrodę za najlepszy scenariusz na festiwalu w Gdyni.
Są jakby dwa, dwie rodzaje oceny. Jedną ocenę wystawiają krytycy, a drugą ocenę wystawia publiczność. Mam nadzieję, że publiczności będzie więcej niż krytyków na seansach. To będzie najlepsza ocena.
A jak panu się ogólnie podobał ten film? Ile razy pan go już widział?
No tak z pięć sześć razy w całości. No, no trudno oceniać własny film, ale powiem, że, że ten film ma coś takiego w sobie. Wiesz, bo to jest coś takiego, że jak robisz dobry film w Polsce, który wciąga widzów, to się go opisuje jako sprytnie wymanipulowaną wydmuszkę. Tak, czyli coś, coś, co jest zaletą po drugiej stronie oceanu albo po drugiej stronie Odry, po naszej stronie jest uproszczeniem, schematem i formatem. No dobrze skrojony scenariusz to taki, który po prostu angażuje twoją uwagę i nie myślisz, co oglądasz, w sensie nie skupiasz się nad tym, dlaczego jest przestój w akcji, dlaczego ten bohater nie wszedł tam, gdzie powinien, tylko wszystko płynie. I jak wszystko płynie, to wtedy jest dobry film. Czy to jest dramat, czy to jest komedia, czy to jest film wojenny, musi mieć pełną rytmikę narracyjną. Jeśli wciąga uwagę, angażuje psychicznie, zmusza do śmiechu i do płaczu, to jest to po prostu dobry film. A tutaj jakby nawet, nawet z, z tego, co ty powiedziałeś, zbierając gdzieś jakoś tak syn- syntetycznie różne uwagi negatywne, wynikałoby, jakby to były zarzuty. Prosty, byleby nie prostacki, tak? No to jest różnica.
Szczególnie, że dawno w kinie nie było takiego ciepłego, przyjemnego filmu, którego przyjemnie się ogląda, bo ostatnio to czy to Pokłosie, czy to Róża, czy Obława, same takie ciężkie filmy.
Tak, zgadzam się, że ten mój film ma więcej autoironii i więcej e, dystansu niż, niż wymienione przez siebie poprzednio. Jest inną wizją świata przede wszystkim. Uważam, że każdy reżyser w swoich filmach przedstawia swoją wizję świata. No nie ma innej możliwości. Nawet jeżeli robi najbardziej gatunkowy western, to jakąś część siebie samego w ten film wkłada. Inaczej jest tylko i wyłącznie uruchamiaczem aktorów, a produkuje wszystko i reżyseruje producent. Tak też się zdarza. To za oceanem głównie. Czy mój film jest y, łagodny i pogodny? No ma też momenty, ludzie płaczą na tym filmie nie, nie z radości. Płaczą, bo jak ja sądzę, jak ja z moich obserwacji wynika, płaczą, ponieważ rozpoznali jakiś kawałek rzeczywistości, która albo przypomina im własną rzeczywistość, własne sytuacje życiowe, albo która może nie jest ich, ale jest tak zbudowana, że ich angażuje i wciąga emocjonalnie, wyciska z nich emocje. Więc wydaje mi się, że to, to nie jest też taki film, po którym zjesz wiadro popcornu, wiesz, odbekniesz i wyjdziesz. Mam nadzieję. Tak? To mogę się oprzeć tylko na relacjach ludzi z, z kilkunastu pokazów, na których byłem. Nie wiem, czy to jest wiarygodna grupa statystyczna. W każdym razie yy, mówią, że ten film im zostaje w głowach. Oczywiście każdy film ma swoich, swój fanklub i swój antyfanklub. Ja też yy, bardzo wiele filmów, które oglądam, bardzo yy, ostro krytykuję. Tylko ja to robię w czterech ścianach. Yy, moim najbliższym przekazuję swoje emocje, swoje wrażenia. No staram się z tym nie obnosić po mieście, bo uważam, że nie po to tak ciężko pracujemy jako reżyserzy czy aktorzy, żeby później jakaś jedna, wiesz, napastliwa, zjadliwa wypowiedź kolegi z branży zepsuła ten wysiłek. No, uważam, że, że mamy dobry czas w polskim kinie, że mamy fajne filmy, że zarówno filmy przywołane przez siebie Wojtka Smarzowskiego, czy Janka Komasy, czy właśnie Kryształowicza, Obława, którą widziałem w Gdyni, że to są filmy, które dają, dają takie, taką wizję kina fajnego, na, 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 który, na który będzie przychodziła publiczność. Każdy z nich, z tych reżyserów ma jakiś swój świat. Ja mam inny, no ja, to też nie jest tak, że ja mam taki świat i innego nie mam. No po prostu to są takie filmy, które, wiesz, rodziły się, mówię o trzech swoich fabułach, które rodziły się w takich sytuacjach bardzo konkretnych, bardzo trudnych, konkretnych, konkretnie dramatycznych dla mnie i powstawały jako pewien rodzaj reakcji. Ja odreagowywuję w pewnym sensie swoje własne życie własną twórczością. No to się może bardziej lub mniej podobać, raz to może być łagodniejsze, raz może być bardziej napięte formalnie, tak jak w Edim czy w, czy w Mistrzu, raz pozornie prostsze, jak to jest w rowerze. Wiesz, forma roweru jest, jest dosyć, dla nas dosyć skomplikowanym eksperymentem z Piotrkiem Śliskowskim. Mianowicie to jest pomieszanie filmu dokumentalnego z filmem poetyckim, tak? Ujmując oczywiście, wiedząc, że te dwie kategorie są bardzo, no tutaj przywołane z dużym takim przymrużeniem oka. No, no, no nie jest to ani film dokumentalny, ani film poetycki, ale chodzi mi o to, że jest trochę i dokumentu, i poezji w tym filmie. Mam taką nadzieję.
Może to też się z tego wzięło, że um, ostatni film Mistrz trochę odbiegał no tak właśnie klimatem od Ediego, a teraz znowu pan powrócił, można powiedzieć.
No tak, on odbiegał rzeczywiście, był bardzo takim chłodnym, formalnym filmem. Tak, zdecydowanie Mój rower jest bliżej Ediego, bo jest bliżej człowieka.
Czyli co, jaki będzie następny pana film?
Mamy dwa takie pomysły. Jeden by, by, by działby się w Indiach, a drugi działby się w knajpie ze striptizem. No, tak bym powiedział. Także bardzo dwa odmienne projekty. Już nie takie proste i, znaczy nie takie, takie emocjonalnie, tak, oczywiste i w cudzysłowie bajkowe, tak. Chociaż nie wiem co i dlaczego. Ty byłeś, widziałeś mój rower? To co tam jest z bajki w tym filmie?
Cytowałem e, jakby same te recenzje.
No tak, ale masz coś takiego...
Nie, bajka, no tro, trochę innymi regułami się rządzi bajka.
No...
Aczkolwiek może sam ten e, bajkowy świat, e, kiedy oni tam trafili nad to jezioro, nad tą rzekę, może tam trochę tak było tak bajkowo, sielsko.
No ale czy tam jest sielsko, rozpadający się z domki F W P, wiesz, w czasów pracowniczych, rozwalający się pomost, jakiś rozpity facet, który pilnuje tego wszystkiego. To, że świt, no świt to może zamiast bajkowy to powiedzieć magiczny, może, może...
Albo właśnie baśniowy może.
Albo baśniowy. W baśniach mamy dużo okrucieństwa i mamy śmierć przede wszystkim, czego nie ma w bajkach, prawie.
Mężczyzna może odejść od kobiety, ale nie od dziecka.
Seans filmu Mój rower w łódzkim kinie Bałtyk, na którego widowni zasiadła część ekipy, na dobre zakończył siedemnaste Forum Kina Europejskiego Cinergia.
Słowotok na Planecie F M.